No dzień dobry. Jestem w hotelu. No, w takim hotelu pośredniej klasy. Ale w Berlinie udało się dotrzeć. Najlepsze jest to, że ostatni fragment, jakieś 2000 metrów z Dagną przebyliśmy drogą totalnie polną i to był jakiś dramat. No drogą gruntową, najzwyczajniej gruntową, z takim pasem trawy pomiędzy. Stres. Okazało się, tak nas prowadziła nawigacja, okazało się, że dojechaliśmy na miejsce. Najlepsze jest to, że ja już w tym hotelu kiedyś spałem. Zupełnie nie potrafię sobie przypomnieć przy jakiej okazji, ale tak było. Tak to tutaj wygląda. Jest za oknem, to jest taki typowy business park, czy tam industrial park. Jest McDonald's, rzuca się na pierwszy plan. Dalej tam takie to wysokie, wystające, pewnie nie widać stąd, to Ikea, po prawej jakieś tam inne, takie tam typowe centrum handlowe, takie wielkie, niemieckie, z prawdziwego zdarzenia. A tak wygląda mój pokój. W samym rogu o, lustro, prosta umywaleczka, okienko, kącik telewizyjno, rekreacyjno łamany na naukowy, łóżko piętrowe, a na dole francuskie, powiem tak to się nazywa, a w tym narożniku umieścili mi taką bardzo kompaktową, prostą toaletę z automatycznym światłem albo i nie. O, jest tak, tutaj o, cyk toaleta, a tutaj w tej drugiej części prysznic, zamki kodowe. Jest godzina już tam około 22, na to za chwilę jest plan, żeby z Dagną wybrać się do McDonalda na kolację. Jutro rano jechać, zrobiłem już odprawę online w Aeroflocie, a Dagna dostała tajną misję specjalną, żeby te boarding passy nam podrukować. I trzymam za nią kciuki, że to się uda. Weszła do pana Niemca starszego na dół. Jak nie ona, to nie wiem kto. No, daj Boże, że to nam się uda. I tyle. Jestem w znakomitej formie, pełen dobrej nadziei. No, jutro o tej porze będziemy już w rosyjskim hotelu, więc <laughs> ciekaw jestem, jak ten będzie wyglądał. Pozdrawiam, na razie.